Cesar Millan, niegdyś znany na całym świecie jako zaklinacz psów, upadł w sądzie po usłyszeniu wyroku. Ten moment wstrząsnął wszystkimi obecnymi. Serca ludzi w całej Ameryce pękają z bólu na wieść o tym, co wydarzyło się w sądzie w Los Angeles. Każdy zna go jako zaklinacza psów, ale co byś pomyślał, gdybyś usłyszał, że ten uwielbiany behawiorysta psów, Cesar Millan, znany milionom, został skazany na dożywocie? Ta wiadomość sprawiła, że wielu zastanawia się, czy sprawiedliwość rzeczywiście została wymierzona. Człowiek, który rehabilitował niezliczoną liczbę nieposłusznych psów i pomagał rodzinom zmagającym się z problemami behawioralnymi, teraz spędzi resztę życia za kratami. Będzie oddzielony od zwierząt, którym poświęcił swoje życie, oraz od milionów ludzi, których poruszył swoją współczującą pracą przez ponad 2 dekady. Millan zapraszał nas do domów w całej Ameryce, pokazując rodzinom, które niemal straciły nadzieję, że wciąż jest ratunek dla ich ukochanych pupili. Dzięki cierpliwości, zrozumieniu i odpowiedniemu przewodnictwu nawet najbardziej kłopotliwe psy mogły zostać uratowane. Jego łagodne podejście do zwierząt, uspokajający uśmiech i niezachwiana wiara w drugie szanse uczyniły go zaufanym przyjacielem miłośników psów na całym świecie. Moja mama oglądała Cesara z zapartym tchem, mówi Jennifer Anderson, 56-latka, która codziennie uczęszczała na proces, aby go wspierać. Gdy mama zachorowała na Alzheimera, zapomniała wielu rzeczy, ale zawsze poznawała Cesara, gdy jego program pojawiał się w telewizji. Jego spokojny głos ją uspokajał, a oglądanie jego pracy z psami przynosiło jej chwilowe przebłyski radości w ciemnych chwilach. Pęka mi serce, widząc, jak go potraktowano po tym wszystkim, co zrobił dla innych. Sprawa przeciwko Millanowi rozpoczęła się niemal rok temu, kiedy władze federalne wszczęły śledztwo w jego ośrodkach treningowych po anonimowych skargach dotyczących jego metod. To, co zaczęło się jako rutynowa kontrola, przekształciło się w dużą aferę, gdy śledczy ujawnili rzekome nieprawidłowości finansowe w jego międzynarodowych operacjach i fundacji charytatywnej. Prokuratorzy twierdzili, że Millan brał udział w złożonym procederze nielegalnego importu egzotycznych zwierząt do pokazów treningowych, uchylania się od podatków związanych z jego międzynarodowymi przedsięwzięciami oraz niewłaściwego wykorzystania środków charytatywnych przeznaczonych na ratowanie zwierząt. Przedstawili go jako celebrytę, który wykorzystywał swoją sławę do działania poza prawem. Najpoważniejszy zarzut, który doprowadził do wyroku dożywocia, dotyczył zarzutów, że ośrodek psychologii psów Millana nieumyślnie doprowadził do śmierci kilku poważnie straumatyzowanych zwierząt poprzez metody treningowe, które prokuratura określiła jako nieludzkie i niebezpieczne.
W trakcie procesu Millan nieustannie utrzymywał, że jest niewinny, twierdząc, że zgony wynikały z wcześniejszych schorzeń u psów, które miały zostać poddane eutanazji, zanim trafiły do jego ośrodka jako przypadki ostatecznej szansy. To były psy, których nikt inny nie chciał dotknąć, zeznała dr Maria Rodriguez, weterynarz współpracująca z Fundacją Millana. Były brutalnie maltretowane, zagłodzone, wykorzystywane w walkach, wiele miało nieleczone urazy i choroby latami. Cesar był ich ostatnią nadzieją, podejmował się ich ratowania, bo nie mógł znieść myśli, że zostaną porzucone bez próby pomocy. Jedno z najbardziej poruszających zeznań, pominięte przez główne media, dotyczyło niezwykłej historii o tym, jak Cesar Millan dosłownie uratował całą rodzinę podczas rutynowej sesji treningowej. Sarah Thompson, 58-letnia nauczycielka ze stanu Colorado, stanęła przed sądem z łzami w oczach, wspominając wydarzenia z października 2018 roku. Co zaczęło się jako ostatnia próba ratowania agresywnego psa jej córki, skończyło się uratowaniem całej rodziny przed niewyobrażalną tragedią. Adoptowaliśmy Bera jako szczeniaka dla mojej córki Emmy, gdy zmagała się z depresją po stracie męża w wypadku samochodowym, opowiada Thompson. Stał się jej wsparciem, powodem, by codziennie wstawać. Jednak gdy dorastał, rozwinął agresję wobec obcych i innych psów. Rodzina konsultowała się z wieloma trenerami, behawiorystami i rozważała leczenie farmakologiczne, ale agresja Bera nadal narastała. Po ataku na dostawcę, inspektorzy zagrozili eutanazją, jeśli nie uda się zmienić jego zachowania. Emma była zdruzgotana, kontynuowała Thompson. Straciła już męża, a myśl o utracie Bera była dla niej nie do zniesienia. W akcie desperacji napisałam do programu Cesara, nie spodziewając się odpowiedzi. Kiedy jego zespół zadzwonił, informując, że uwzględnią nas w nadchodzącym odcinku, poczułam, jakby zdarzył się cud. Millan przybył do ich górskiego domu w rześki, jesienny poranek. To, czego widzowie telewizyjni nigdy nie zobaczyli, ponieważ odcinek nigdy nie został wyemitowany, to jak jego wyjątkowa zdolność obserwacji wykraczała daleko poza zachowanie psów. Pracował z Berem od około godziny, gdy nagle znieruchomiał, wspominała Thompson. Niezobowiązująco zapytał moją córkę, czy ostatnio miewa bóle głowy i czy w domu jest cieplej niż zwykle. Emma przyznała, że tak, wszyscy mieli bóle głowy, ale uznali, że to stres związany z sytuacją Bera. Wtedy Millan zapytał, czy może otworzyć kilka okien. Gdy świeże powietrze zaczęło krążyć po domu, dyskretnie odciągnął Thompson na bok.
Powiedział mi, że rozpoznał objawy zatrucia tlenkiem węgla, lekką dezorientację w naszych odpowiedziach, bóle głowy, zaróżowione twarze moich wnuków, wyjaśniła Thompson, jej głos drżał. Stwierdził, że agresja Bera nasiliła się nie z powodu problemów behawioralnych, ale dlatego, że psy są niezwykle wrażliwe na tlenek węgla i próbował nas wyprowadzić z domu. Podczas dalszej pracy z Berem, aby utrzymać pozory zwykłej sesji treningowej, Millan cicho polecił członkowi ekipy zadzwonić po służby ratunkowe. Następnie zaproponował, by cała rodzina wraz z Berem kontynuowała szkolenie w ogrodzie, bezpiecznie wyprowadzając wszystkich na zewnątrz. Po 20 minutach przyjechały wozy strażackie. Technicy wykryli poważną awarię systemu grzewczego, która powodowała wyciek niebezpiecznych ilości tlenku węgla do całego domu. Strażak powiedział nam później, że poziom gazu był śmiertelnie niebezpieczny i prawdopodobnie nie przeżylibyśmy kolejnej nocy, wyznała Thompson. Zapytana przez obrońcę, skąd wiedziała, że to Millan rozpoznał zagrożenie, jej odpowiedź była jednoznaczna. Ratownicy medyczni zapytali, kto zauważył objawy, a Cesar po prostu odparł, że spotkał się już z tym w innym domu, gdzie pies nagle stał się agresywny. Przez miesiące później interesował się naszym zdrowiem i rekonwalescencją, a nie szkoleniem Bera. Gdy problem z tlenkiem węgla został rozwiązany, agresywne zachowanie Bera znacznie się zmniejszyło. Pod okiem Millana pozostałe kwestie zostały skorygowane właściwym treningiem. Dziś Bear pracuje jako pies terapeutyczny w szkole, w której uczy Thompson, pomagając dzieciom z trudnościami w nauce czytania i problemami emocjonalnymi. Cesar Millan nie tylko uratował naszego psa tamtego dnia, uratował moją córkę, moje wnuki i mnie, zakończyła Thompson, patrząc prosto na ławę przysięgłych. Człowiek, którego zamierzacie skazać na dożywocie, rozpoznał śmiertelne zagrożenie, którego nie wykryli liczni lekarze podczas rutynowych badań. Działał spokojnie, dyskretnie, bez zwracania na siebie uwagi czy szukania uznania. To jest prawdziwa miara tego, kim naprawdę jest Cesar Millan. Najbardziej poruszającym momentem procesu była jednak wypowiedź Glorii Sanchez, 62-letniej nauczycielki przedszkola i matki trojga dzieci, która przypisała Millanowi uratowanie życia jej syna. Jej zeznanie doprowadziło wielu obecnych na sali rozpraw do łez, w tym samego Millana. Mój syn David został zaatakowany przez psa sąsiada, gdy miał 4 lata, wyjaśniła drżącym głosem. Trauma była tak silna, że rozwinął głęboką fobię wobec psów. Nie mógł chodzić do parku, odwiedzać znajomych mających zwierzęta ani nawet iść do szkoły, jeśli w pobliżu był pies. Strach wpływał na jego rozwój, prowadząc do izolacji społecznej, a ostatecznie poważnego lęku i depresji.
Pewnego wieczoru oglądaliśmy program Cesara i coś w jego łagodnym podejściu do przestraszonych psów przykuło uwagę Davida, kontynuowała Sanchez. Po raz pierwszy zainteresował się zrozumieniem psów, zamiast tylko ich unikać. Skontaktowaliśmy się z ośrodkiem Cesara, nie licząc na to, że kiedykolwiek go spotkamy. Ku ich zaskoczeniu, Millan osobiście odpowiedział i zaprosił ich na swoją farmę. Spędził cały weekend, pomagając Davidowi, stopniowo przedstawiając mu spokojne, zrównoważone psy i ucząc go rozumienia ich zachowań. Cesar powiedział mojemu synowi coś, czego nigdy nie zapomnę, wspominała Sanchez, ocierając łzy. Powiedział, strach to nie szacunek, a szacunek to nie strach. Gdy zrozumiesz różnicę, już nigdy nie będziesz się bał. Nie wziął od nich ani grosza. Kiedy próbowali zapłacić, stwierdził po prostu, że obserwowanie, jak David przezwycięża swój strach, było dla niego wystarczającą zapłatą. Dziś David Sanchez pracuje jako technik weterynarii i angażuje się w programy terapeutyczne, które pomagają dzieciom pokonywać traumy poprzez kontakt ze zwierzętami. Twierdzi, że to Millan nie tylko pomógł mu przezwyciężyć lęk, ale także odnaleźć życiową misję. To jest prawdziwy Cesar Millan, podsumowała Gloria Sanchez, patrząc prosto na ławę przysięgłych. Człowiek, który na zawsze odmienił życie mojego syna, który poświęcił niezliczone godziny, by pomóc dziecku, którego nigdy wcześniej nie spotkał, bo taki właśnie jest. Ktoś, kto pomaga, kiedy tylko może, na każdy możliwy sposób. Proszę, nie zabierajcie go rodzinom, które wciąż go potrzebują. Wpływ Cesara Millana wykracza daleko poza tresurę psów, co potwierdziło zeznanie Angeli Martinez, 54-letniej samotnej matki. Jej głos drżał, gdy opowiadała, jak Millan nie tylko zrehabilitował agresywnego owczarka niemieckiego jej rodziny, ale też ostatecznie uratował jej syna przed destrukcyjną ścieżką. Mój syn Miguel miał 16 lat, gdy zaczęły się nasze problemy, wyjaśniła Martinez w cichym sądzie. Jego ojciec opuścił nas lata wcześniej, a Miguel był wściekły na cały świat. Zaczął wagarować, zadawać się z grupą powiązaną z gangami. Nasza niegdyś bliska relacja zamieniła się w kłótnie i trzaśnięcia drzwiami. W tym burzliwym okresie ich owczarek niemiecki, Rex, zaczął odzwierciedlać agresywne zachowanie Miguela, stając się coraz bardziej terytorialny i odstraszający dla gości. Gdy Rex ugryzł dziecko sąsiada, inspektorzy zagrozili rodzinie ultimatum. Albo poprawią zachowanie psa, albo będą musieli go oddać do uśpienia. Przypadkiem dowiedzieli się, że Millan organizuje weekendowe warsztaty w ich mieście.
Choć nie było ich stać na bilety, Miguel spędził godziny przed salą, licząc na choćby jedno spojrzenie na swojego nowego idola. To, co wydarzyło się później, ukazuje prawdziwy charakter człowieka, którego zamierzacie skazać na więzienie, powiedziała Martinez, jej głos nabierał pewności. Cesar dostrzegł Miguela, gdy wychodził. Zamiast tylko podpisać autograf i odejść, zapytał, dlaczego nie jest w środku. Gdy mój syn wyjaśnił naszą sytuację z Rexem i przyznał, że nie stać go na udział w warsztatach, Cesar zrobił coś niezwykłego. Millan nie tylko zaprosił Miguela na warsztaty za darmo, ale gdy usłyszał całą ich historię, zaproponował, że odwiedzi ich dom, by osobiście pomóc Rexowi. Tamta niedziela zmieniła wszystko, kontynuowała Martinez. Cesar spędził z nami godziny, ale nie chodziło tylko o tresurę Rexa. Podczas pracy rozmawiał z Miguelem o dyscyplinie, o pozytywnym ukierunkowaniu energii, o odpowiedzialności. Patrzyłam, jak mój zbuntowany syn z uwagą słuchał człowieka, który zaczynał od zera i stworzył życie, pomagając innym. Najbardziej przejmujący moment nastąpił, gdy Millan powiązał zachowanie Miguela bezpośrednio z agresją Rexa. Twój pies odzwierciedla twoją energię, powiedział mojemu synowi. Gdy jesteś zły na świat, on czuje, że musi cię przed nim chronić. Gdy jesteś spokojny i zrównoważony, on też może się uspokoić. Gdy Rex zaczął się zmieniać dzięki nowym technikom, Martinez dostrzegła podobną przemianę u Miguela. Zaczynał dzień wcześnie, by ćwiczyć z psem, przestrzegał ustalonego harmonogramu Millana, wrócił do szkoły, poprawił oceny i stopniowo odsuwał się od złego towarzystwa. Pod wrażeniem zaangażowania Miguela, Millan zaproponował mu letnią pracę w swoim Dog Psychology Center po ukończeniu szkoły. Ta okazja całkowicie zmieniła jego przyszłość. Dziś, 10 lat później, Miguel prowadzi udany program rehabilitacji porzuconych psów. Wiele z nich pracuje z trudną młodzieżą, z dziećmi, które były takie jak on. W naszej społeczności są dziesiątki rodzin, które zostały dotknięte pracą mojego syna z psami, pracą, której nigdy by nie odkrył bez interwencji Cesara Millana, zeznała Martinez. Efekt domina tej pozytywnej zmiany to prawdziwa miara wpływu tego człowieka. On nie tylko rehabilituje psy, on rehabilituje ludzi. Być może najbardziej niezwykłe zeznanie pojawiło się pod koniec procesu, gdy obrona wezwała do mównicy Marthę Winters, 72-letnią babcię z wiejskiego Tennessee. Pokonała całą drogę mimo problemów zdrowotnych, by podzielić się historią, która nigdy wcześniej nie ujrzała światła dziennego. Mieszkam samotnie w małej chatce na 20 akrach w górach mglistych, zaczęła.
Po śmierci męża moje dzieci chciały, żebym przeprowadziła się do miasta, ale nie mogłam opuścić naszej ziemi. Moimi jedynymi towarzyszami były trzy adoptowane psy Bella, Max i Cooper. W lutym 2019 roku Winters oglądała maraton programów Cesara Millana podczas śnieżycy, gdy nagle zabrakło prądu. Gdy nadchodziła noc, a temperatura gwałtownie spadała, zdała sobie sprawę, że jej generator nie działa. Przez gęsto padający śnieg dostrzegła samochód, który wpadł w poślizg na jej długim, wiejskim podjeździe. Nie wiedziała jeszcze, że wewnątrz pojazdu znajdował się sam Cesar Millan, który był w okolicy na prelekcji i przez pomyłkę skręcił w złą drogę podczas burzy. Po przedzieraniu się przez śnieg, by pomóc Winters, Millan zauważył pierwsze objawy hipotermii u kobiety i natychmiast przejął kontrolę nad sytuacją. Bez dostępu do prądu czy możliwości komunikacji, a przy stale spadającej temperaturze, podjął kluczową decyzję o przeniesieniu ich do stodoły, gdzie mogli rozpalić ogień. To, co wydarzyło się później, Winters opisała jako mistrzowską lekcję zarządzania kryzysowego. Millan zebrał niezbędne rzeczy, przygotował osłonięty kąt z bali słomy i rozpalił ogień mimo niesprzyjających warunków. Przez całą noc, gdy mróz stawał się coraz bardziej dotkliwy, podtrzymywał płomienie i ułożył psy wokół Winters, by ogrzewały ją własnym ciepłem. Rozmawiał ze mną przez całą noc, wspominała Winters, ocierając łzy. Opowiadał mi o dzieciństwie w Meksyku, o tym, jak przekraczał granice z niczym, o swoich marzeniach i porażkach. Myślę, że robił to celowo, wiedząc, że w przypadku hipotermii zaśnięcie może być śmiertelnie niebezpieczne. O świcie Millan wyruszył i po blisko 2 godzinach dotarł do miejsca, gdzie złapał sygnał telefoniczny i wezwał pomoc. Służby ratunkowe przybyły niebawem, a ratownicy natychmiast zwrócili uwagę na stan Winters. Ratownik powiedział mi później, że bez ciepła psów i tego małego ogniska nie przeżyłabym nocy, wyznała. Wielu młodszych, silniejszych ludzi zmarło w łagodniejszych warunkach. Jednak Cesar nie chciał żadnych pochwał. Po prostu stwierdził, że jako dziecko w Meksyku nauczył się sztuki przetrwania i że prawdziwymi bohaterami były psy, co czyniło tę historię jeszcze bardziej niezwykłą, to fakt, że Millan nigdy publicznie o niej nie wspomniał. Wyszła na jaw dopiero wtedy, gdy córka Winters rozpoznała go w relacjach z procesu i skontaktowała się z jego obrońcami. Kiedy go o to zapytali, nawet nie pamiętał mojego imienia, powiedziała Winters z łagodnym uśmiechem. Po prostu powiedział, ta pani z trzema pięknymi psami. To pokazuje, jakim jest człowiekiem, kontynuowała. Nie uznał tego za coś wyjątkowego ani godnego rozgłosu. Po prostu zrobił to, co należało, by uratować nieznajomą i jej psy, mimo tak poruszających świadectw dziesiątek osób. Ława przysięgłych ostatecznie wydała wyrok skazujący za najcięższe zarzuty.
Kiedy sędzia Raymond Morris ogłosił dożywocie, w sali rozpraw rozległy się słyszalne westchnienia niedowierzania. Millan, który przez cały proces zachowywał opanowanie, w końcu nie wytrzymał. Świadkowie opisywali, jak ten zazwyczaj spokojny specjalista od psów osunął się na krześle pod ciężarem wyroku. Zawsze chciałem tylko pomagać, mówił przez łzy w swoim ostatnim oświadczeniu. Tworzyć harmonię, ratować psy, z których inni zrezygnowali, uczyć ludzi, że dzięki cierpliwości i właściwemu przewodnictwu można uzdrawiać relacje. Jeśli zawiodłem lub popełniłem błędy, biorę za nie odpowiedzialność, ale moje serce zawsze było we właściwym miejscu. Gdy funkcjonariusze szykowali się do wyprowadzenia go z sali, Millan zwrócił się z emocjonalnym apelem do swoich zwolenników. Dbajcie o psy, powiedział. W Ameryce jedzenie samo do nich przychodzi, więc nie muszą na nie pracować, prawda? Więc pies dostaje pochwały za wszystko. Nie zapominajcie o zasadach spokojnej, stanowczej energii. Równowaga to wciąż klucz, dla psów i dla życia. Ta misja musi trwać, nawet jeśli ja nie będę mógł jej prowadzić. Wielu obecnych na sali, w tym kilku przysięgłych, nie kryło łez, gdy Millan został odprowadzony. Na zewnątrz budynku sądu zgromadziły się setki zwolenników wraz ze swoimi psami, trzymając tablice z napisami „Kto teraz pomoże bezbronnym psom?” i „Cesar ocalił moją rodzinę”. Wyrok szczególnie mocno uderzył w matki i babcie, które w Millanie widziały nie tylko tresera psów, ale także źródło mądrości o cierpliwości, konsekwencji i przywództwie, zasadach mających zastosowanie do całych rodzin. Cesar nie nauczył mnie tylko o psach, mówi Patricia Williams, 67-letnia babcia pięciorga wnucząt, która przypisuje Millanowi zasługę za przemianę jej reaktywnego psa w łagodnego towarzysza. Nauczył mnie, jak wyznaczać granice z miłością, jak zachować spokój w trudnych momentach, jak energia wpływa na wszystkich wokół. Zastosowałam te zasady wobec moich wnuków i stałam się lepszą babcią. Williams jest jedną z tysięcy osób, które już napisały listy do Millana do więzienia i wpłaciły datki na jego fundusz obrony prawnej w ramach procesu apelacyjnego. On dał nam nadzieję, gdy byliśmy gotowi zrezygnować z naszych trudnych psów. My nie zrezygnujemy z niego. Elizabeth Morgan, 59 lat, przyjechała z Seattle, by uczestniczyć w ogłoszeniu wyroku. Jej pies asystujący, dawniej agresywny owczarek niemiecki, który przeszedł rehabilitację dzięki metodom Millana, spokojnie czuwał u jej boku podczas pełnej emocji rozprawy. Zanim Max pojawił się w moim życiu, byłam uwięziona w domu przez PTSD, wyznała Morgan, delikatnie głaszcząc psa po głowie. Miał zostać uśpiony z powodu agresji, ale trener stosujący metody Cesara dał mu ostatnią szansę.
Teraz ostrzega mnie przed atakami paniki, pomaga mi poruszać się po przestrzeni publicznej i przywrócił mi życie. Są tysiące psów takich jak Max i tysiące ludzi takich jak ja, którzy zawdzięczają swoje drugie szanse pracy Cesara. Pomimo druzgocącego wyroku, zespół prawny Millana zachowuje ostrożny optymizm co do procesu apelacyjnego. Zwracają uwagę na liczne błędy proceduralne podczas procesu, które ich zdaniem stanowią solidne podstawy do podważenia zarówno skazania, jak i surowości kary. Dożywocie za niewinne przewinienia związane z metodami szkoleniowymi jest bezprecedensowe i niewspółmierne, stwierdziła główna adwokat Rebecca Martinez. Głęboko wierzymy w niewinność pana Millana, zwłaszcza w odniesieniu do najpoważniejszych zarzutów, i jesteśmy przekonani, że sąd apelacyjny dostrzeże istotne uchybienia prawne w sposobie prowadzenia tej sprawy. W poruszającym liście, który rodzina udostępniła publicznie, Millan wyraził wdzięczność swoim zwolennikom i zapewnił, że nadal pozostaje wierny swojej misji. Nawet zza krat, moje ciało może być uwięzione, ale duch pozostaje oddany tworzeniu harmonii i równowagi między ludźmi a psami, napisał. Każdego dnia otrzymuję setki listów opisujących odmienne losy i psy, które zostały ocalone dzięki zasadom, którymi miałem zaszczyt się dzielić. To te historie mnie podtrzymują. Proszę, kontynuujcie tę misję rehabilitacji i drugich szans. Nasza praca zawsze była czymś więcej niż tresurą psów. Chodziło o otwieranie serc, umysłów i domów dla zwierząt, które nas potrzebują. Ta misja musi trwać, niezależnie ode mnie, dla milionów właścicieli psów, których życie odmieniło się dzięki pełnemu empatii podejściu Cesara Millana. To dzieło faktycznie będzie trwać, obok determinacji, by zapewnić sprawiedliwość człowiekowi, który nauczył ich zachowywać spokój i pewność siebie, nawet w obliczu najtrudniejszych wyzwań. Jeśli kiedykolwiek doświadczyłeś pozytywnego wpływu pracy Cesara Millana, teraz jest czas, by zabrać głos. Odwiedź standwithcesar.org, aby dowiedzieć się, jak wesprzeć jego apelację, lub po prostu podziel się swoją historią w mediach społecznościowych, używając hashtagu #standwithcesar. Razem możemy pokazać światu prawdziwy wpływ pracy tego niezwykłego człowieka i, miejmy nadzieję, sprowadzić go tam, gdzie jego miejsce, do psów, które go potrzebują, i rodzin, które kochają swoich.